Tu idziemy.
Pierwsza?
Pierwsza klasa. Tu też pierwsza.
Ale tam za drzwiami nie widzieli na pewno.
Pierwsza.
Pierwsze to czas jest.
Pociąg miał być.
Ósma dwadzieścia dziewięć.
Pociąg miał być ósma dwadzieścia dziewięć i przyjechał ósma dwadzieścia dziewięć zero zero.
Mhm.
Ani sekundy się nie spóźnił. Ja już nie mogę w to uwierzyć aż.
Takie, że...
Pociąg jeździ jak szwajcarski zegarek Rolex.
No nie mam trzydzieści.
Tak, pociągi są bardzo punktualne, aż naprawdę super jest. U nas w Polsce to jest, to nawet nie wiem, czy to gorzej niż wscho- na wschodzie pociągi. Bo y, nawet jak, nie wiem, w Rydze byłam, czy gdzieś to, gdzie ja byłam? W Rydze byłam na tym dworcu głównym, gdzie są te szerokie tory i szerokie pociągi, to one przed kilkudziesięciu lat są takie stare i w ogóle ruiny i takie w ogóle te pociągi są, nie wiem jak określić. Wchodzimy do kolei mazowieckich i ja jestem przerażona, jak mam jechać kolejami mazowieckimi. Ja już zanim wsiądę do pociągu, to przeżywam to. Jak będę znowu upchana, upchana między ludźmi, spocona.
Ale też jak się chce,
Straszne to jest.
tak samo jak się nie chce z Mazowieckich na przesiadkę na inny pociąg, to trzeba sobie ze dwadzieścia minut albo spróbować powietrza najlepiej dać, bo pięć czy dziesięć minut to nie zdążysz na pewno na przesiadkę.
No nie, przesiadki to tak, to godzinami trzeba.
Tak, to zawsze coś się dzieje, zawsze opóźnienie jakieś, za wolno jedzie, a za długo, nie wiem, stoi na peronie, za długo ludzie wsiadają, wysiadają.
Nie. No.
Albo coś jeszcze, jakiś wypadek, A tu co do sekundy.
Mhm. Tu
Mamy wszystko czas.
to jest tak punktualny pociąg i zobacz, siedzimy sobie, jest wybór, góra, dół, gdzie chcesz, nie?
To też jest i pierwsza klasa.
Ale bo tu są, jak to są piętra? Tu jest, zobacz, ta na minus, na zero i na jeden.
Tak.
No właśnie, tu są jakby trzy takie poziomy. Dobrze mówię?
Mhm, ale to w piętrowych tych naszych też tak jest.
Też takie?
Może stać na dół i na górę, nie? Schodzi.
Aha.
A drzwi są tak po środku, jak na zero, na zero.
Znaczy wydawało mi się, że u nas w piętrowych to jest, jak już przy drzwiach, to już jest tam na dole, nie? A tu się jeszcze schodzi.
O, to też, to też, też, no tylko że siedzę przy drzwiach tych na środku są siedzenia jeszcze, nie?
Jakby wiesz, też tak u nas jest. No właśnie są siedzenia.
Tu są oparcie.
A ten pociąg wydaje się taki szeroki, jakby na szerokich torach, a, a on normalny. Może te piętrowe tak wyglądają, że one są takie...
Gdzieś tam jeszcze jest pływalnik jakby. Tak jakby coś na dole, czy to już jest otwarte.
Hardbrücke.
Na cały ten.
O, ten to jeszcze jeden przystanek, tak, bo wczoraj wsiadaliśmy na ten Hardbrook. Taki post, stacja postojowa właśnie dla pociągów yy, tutaj z Zurychu.
I stacja postojowa. Ciekawe, czy będą panoramiczne stać, to z tej strony będzie.
O, panoramiczne, zaraz nagram.
Jak jeśli będą stać.
To tu było wtedy?
Tak.
No może w końcu się uda, tylko szyba jest brudna. Może kiedyś się przejdziemy takim panoramicznym. To są wagony, ale słaba szyba.
O, I C E jest I C E widać Dolina Niemiecki. A to za, za tym, tym, za stacją pewnie.
To może staniemy tam, żeby lepiej było widać.
Tak.
Szyba jest brudna. Nie wiem, dlaczego w tych piętrowych pociągach w Polsce też jest taka brudna szyba.
Ale to i w naszych też, no. No, no.
Od czego to zależy?
No ogrzewania albo czegoś nie ma. Może na tych, na tych piętrowych na piętrze czegoś.
Może właśnie na piętrze nie są czyszczone?
O, widać ten nocny pojechał.
Jaki?
To nocny.
Nie, nie widać nawet coś. No, to jest mięciusieńkie, zobacz. Można się opierać, ale nikt tego, z tego nie korzysta, bo zobacz, ile miejsc jest wolnych.
Skóra skórzana.
Godzina ósma rano, powinny być tłumy. A, dobra. Dalej stoją lokomotywy.
Nächster Halt, Zürich Hauptbahnhof. Dieser Zug fährt weiter als S sieben nach Stadelhofen, Meilen, Rapperswil.
Porządku.
Muszą być te panoramiczne. Zobaczymy, jak pojedziemy tymi panoramicznymi.
O, te kibice zostały.
Nie było?
Pewnie te z kibicami zasłoniły może. O, widzisz?
O, tego to nie widziałam.
O, czeskie.
O, czeskie.
O, R D C jakiś. O, jeszcze, a to nie ma. A to ten nocny jakiś. No tam wjeżdża na tamte perony, będzie można zobaczyć. Prawie jak ten Chopin sypialny też czeskie są.
Nie było panoramicznej. Odjechały.
Albo...
Gleis dreiundvierzig, S sieben nach Rapperswil.
Dworzec główny w Zurychu.
Was willst du? Was nein, nein. Heide, komm jetzt.
My zawsze drogie kawa, teraz można się... Teraz, ach, chcę cukier chcesz? Teraz się można trochę tańszej napić za trzy franki, a, a tak to od pięciu do dziesięciu franków. Dzisiaj luksusowo. Można się tutaj też jakiejś takiej w miarę cenowo kawy napić, bo w zasadzie to ciągle tylko ceny e, takie zawyżone. sześć dziesięć franków za kawę jest bardzo drogo. A tu za trzy to jest jak za darmo. Nie? A mamy taki bufet ekspres na dworcu. Bufet ekspres i mamy Coca-Cola pięć prawie franków. Masz tutaj za osiem i dwa O S K P L stoi.
Tak.
Nie ma tego czeskiego?
Z tyłu są.
A to w tym?
Tak.
Dobra, idziemy zobaczyć.
Bitte nicht einsteigen. Dieser Zug bleibt in Zürich Hauptbahnhof.
Sleeping. Nightjet. Jechałam takim z Wiednia do Warszawy. Czyli są te sypialne. Przejdziemy cały skład.
Ausfallmeldung zum Intercity drei nach Chur. Der Intercity drei nach Sargans, Landquart, Chur, Abfahrt um neun Uhr null sieben, fällt aus. Der Grund dafür sind Bauarbeiten. Reisende nach Sargans, Landquart, Chur benutzen die S fünfzehn Sargans, Landquart, Chur benutzen die S fünfzehn Richtung Rapperswil, Abfahrt neun Uhr null neun, Gleis dreiundvierzig.
vierundvierzig. Interregio dreizehn nach Zürich Oerlikon A und B fahren nur bis Chiasso.
Per Zug utilizzano la S cinque in direzione di Zug, partenza alle ore nove e trentanove dal binario.
Pierwsza i druga klasa. R D C, no. Radio dla ciebie, bo z Polski przyjechał. Kuszeta. Te stare kuszety. Szkoda, że nie można wejść, bo jest zamknięte. Zobaczymy jeszcze dalej. Te czeskie. Czyli jeżdżą do Warszawy te wagony. Na pewno wymieniają i w Warszawie się znajdzie niedługo ten wagon.
Możliwe.
No. A lubię te czeskie. Jechałam do Budapesztu, fajne. A my tutaj to mamy
Undici carrozze nei settori A e B circolano solo fino a Chiasso. Vogliate osservare le indicazioni.
Departure at nine fifteen will depart from platform thirteen. This train does not stop at Zug. Eleven coaches in sectors A and B will only operate as far as Chiasso. Please pay attention to indications on coaches. Passengers from Zug take the S five to Zug. Departure at nine thirty-nine from platform forty-one, forty-two.
lokomotywa między wagonami.
Między wagonami.
Długi taki skład. W ogóle ten peron jest bardzo długi. Dłuższy niż u nas.
Mhm. O.
Z pół kilometra może. Nie, nie wiem ile peron ma, ale bardzo długi.
No, no. Długie.
Tak. To był film o pociągu piętrowym.
Aha.
Nie, o, o tym pociągu nocnym, to nie piętrowym. Ale piętrowym też jechaliśmy.
Tak. Jeszcze nocne będą.
Tak, film o pociągu piętrowym, nocnym i w ogóle fajnie. No to y, chyba już to, to zakończę i y, następny film będzie o innym pociągu. A te wagony jeżdżą do nas? Widziałam chyba raz.
Tak.
Te, te właśnie szare, szaro, czerwone.
Austriackie.
Jakie?
Austriackie.
A, bo była flaga nawet. A lokomotywa jedzie też?
Tak. No, a nie wiem.
Sargans.
Chyba pewnie tam na te tory te postojowe.
Mhm.
A, a później pewnie będzie albo do, chyba do Berlina będzie jechał, bo tam widzę do Berlina miał.
Tamten?
Tak.
A. Do Pragi, z Pragi przyjechał, tak? Nie, do Pragi było. Ustawione do Pragi.
Pewnie zależy jakie wagony dokąd.
Czyli te czeskie pojechały do Pragi. Restaurant piętrowy. Nie widziałam. Na tym się kończy ten film. <laughs> Już kończę go długo. O, inne pociągi będą na innym filmie. Zurich, Budapeszt.